Cześć, cześć, cześć. WAZAARI w Assassin's Creed Odyssey Game Plus. Gramy na najwyższym poziomie i teraz powiem wam tak. Zwolnię chwilę, żeby powiedzieć wam właściwie, co będziemy robili, nie? To postanowiłem teraz zrobić. Mianowicie, jeżeli chodzi o zadania, mamy takie trzy zadania, które dostaliśmy. O, tu są. Od Fidiasza, tego takiego rzeźbiarza. Dostaliśmy trzy zadania, właśnie te. Na czym one polegały? Wybrałem pierwszy z nich. Mam odnaleźć posąg na Kithirze. Yy, symbol właściwie na posągu na Kithirze. On nam zadał zadania, żebyśmy się polecieli, płynęli, znaleźli się na trzech wyspach: Kithirze, Samos i Tazos. Uznałem, że na początek bierzemy Kithirę. Proszę bardzo, gdzie jest Kithira? Wyspa Kithira znajduje się tutaj. Mamy Lakonia i tutaj właśnie nam to zlecenie wpadło. Przepływamy na Kithirę. Właściwie składa się z dwóch, bo wysep, znaczy wysp dość dużej i atol Cythra można zaliczyć, że też należy do tej jakby wyspy. To jest podzielone, jak widzimy, na trzy rejony. Już widzimy, że są tu tak zwane złote zadania. <clears throat> No i co tu się będzie działo, to się okaże za chwilę już. Mamy port, zatem rzucamy kotwicę. Afrodyta, Afrodyta. Oczywiście na początek tuż przy nas jest punkt e, widokowy, zatem musimy go sobie e, synchronizację zrobić. <coughs> Ok, jest. Synchronizacja zakończona. Żuraw kore. Żuraw to rodzaj dźwigu, oczywiście. Jakby ktoś nie wiedział.
Dobrze, mamy to. Posąg Afrodyty znajduje się na Kithirze. Znajduje się we wschodniej części wzgórz Pielgrzyma. Wzgórza Pielgrzyma to jest to, a wschodnia część, <laughs> zupełnie od drugiej strony żeśmy zaparkowali. Więc nie szkodzi nam przebiec się po prostu do następnego punktu, do następnego punktu widokowego. Do wody, tak? A. No dobra, zmoczyłaś się, zmoczyłaś się, Kasandra. Hmm, przez warownię nie będziemy póki co przechodzili. Koń za nami nie nadąża. Nie nadąża. Teraz to ty się całuj. Akurat Azyl Afrodyty, cokolwiek by to nie było. Oczywiście mogłem opłynąć sobie jeszcze. Wziąć na statek i opłynąć tę wyspę dookoła, ale w sumie tak, yy, tak, to ją trochę też przestrzelę, tak? Kilka lokacji się odkryje jakiś. Nie będzie wyspa tak anonimowa do końca. I jest. Odstająca gałąź. Proszę bardzo. Azyl Afrodyty, tak? Teraz ta per per percepcja. Karoca następny weźmiemy ten punkt. Lecimy cały czas w kierunku, który nas interesuje, czyli wschodniego wybrzeża. Chować mi tu konia. Przynajmniej teraz trochę szybciej galopuje. O, i mamy V. Czyli będzie to gdzieś w pobliżu. Może to jest nawet posąg Afrodyty. Pewnie to jest nawet...
The sculptor has truly captured the beauty of Aphrodite.
Dokładnie.
Afroditi. Afrodyta, Afrodyta. No dobra. Synchronizacja. Wzrasta percepcja Ikarosa. Teraz się e, przejdźmy. C. C mówię. C i na dół. To nie. C. Tak. E, e, wziąłem nie na dół, tylko do góry, ale to działało. Mamy interakcję, proszę bardzo. Zadanie ukończone. Posąg na Kithirze. Okej. Widzicie taki znaczek orła jakiegoś, ptaszka w każdym razie. No dobra. To mamy zakończone. Nie będę teraz robił tej całej wyspy. Na razie. Zrobimy wszystkie zadania yy, od... Wiecie od kogo. Fidiasza. Dobrze, następny jest posąg na Samos. Zobaczmy zatem, gdzie jest wyspa Samos. Samos jest tutaj. Dobra, odnajdujemy sobie najbliższy port. Yy, tu mamy port. Albo mamy też znajomego porta tutaj. Sobie tu wylądujemy. Zawołuję, zawołamy Andrastę i przepłyniemy sobie na wyspę Samos. Jest. Teleportujemy w magiczny sposób Andrastę. Proszę bardzo, obrzasku już. I wypływamy. Zaraz zobaczmy, gdzie jest wyspa Samos, żebyśmy dobrze nacelowali. Samos, no gdzieś w tym kierunku. Opływamy to z tej strony. Ok, będzie trochę nudów, trzy tysiące kilometrów, metrów, czyli ponad trzy kilometry. Ale możemy pośpiewać sobie szanty w międzyczasie.
No ale statków tu pływa. Chętnie bym miał wszystkie, bo to mam takie zadania, żeby i tańskie niszczyć, i spartańskie, i yy, pirackie. Ale może kiedy zrobię odcinek o walkach morskich. Na razie tych, co tego nie lubią, nie będę zanudzał. Też widzicie, tutaj jest dość ich sporo, żeby nie podpaść. Się nie mogę sztuknąć z nimi za bardzo. <clears throat> Dobrze. Oni się między sobą, widzę, leją też. No dobra, z tej strony port, portu nie widać. Musimy jakąś tą wyspę opłynąć, znaleźć port. A tu widzę, że pewnie będzie nieunikniona walka z piratami. Cztery statki nawet mają tu. Dobra, nie ma co nawet e, uciekać. Po prostu podejmijmy to. O, było niezłe zderzenie ostre. Dobra. Jeden statek mamy piracki z głowy. Jeszcze tu tego jakbym zniszczył, to może by mi wystarczyło. Nie są to zbyt mocne statki, jak widać. Okej. Dobra, i proszę, przed piratami, zlecenie wykonane. Ale to nie koniec, tu jest następny, który tarasuje nam przejazd. Już jest większy od tamtych.
Ale oberwał porządnie już na wstępie. Więc raczej nie powinien zagrażać. Chyba stał nie mógł się otrząsnąć, to nie wiem. Dobra, zatopnę go. Okej. Trochę drewno, trochę skór. Nic specjalnego. Płyńmy zatem dalej. Szukamy portu przy tej wyspie. Może będzie gdzieś w tej zatoczce. No mógłby być, ale nie widać. No niestety. Nie ma, szkoda. Opłyńmy to dalej. Tu jest dziwnie wystająca malutka wysepka. A jeżeli coś takiego wystaje, to z pewnością tam jest coś do wzięcia. Albo jest jakiś skarb, albo przynajmniej, albo też jakieś zadanie do wykonania. Na pewno nie jest ona tam bez powodu, na bank. Okej. Dobrze, mamy tutaj gdzieś w pobliżu od razu yy, punkt synchronizacji. Widzę, tam jest za dziewięćdziesiąt metrów.
It's so quiet here. Nothing like the rest of the Greek world.
Tak jest sporo daleko od tego portu. <clears throat> A na jakimś posągu. Czyli to jest posąg Hery. Nie pamiętam, od czego była Hera. W mitologii greckiej. Eee, czy tam rzymskiej.
No dobrze, rzućmy okiem na mapę. Samos, to oznaczam oczywiście. Dobra. E, posąg Posejdona znajduje się na południowych sporach. Na południowych Sporadach. Na północ wyspy Samos, na niewielkiej... O matko. Czekajcie, mówiłem, że to nie jest bez powodu. <laughs> Wyspa Kradia to będzie. Znajduje się na niewielkiej wyspie na pół, a nie, północ, sorry. To tu. Wyspy Samo, Samos. Posąg zajmuje pół wyspy, wyspy. Nieźle. No dobra. Potem wracamy na nasz statek jednak. Źle wycelowałem. <laughs> No ale przynajmniej mamy odkryty punkt widokowy, więc jak będzie jakieś zadanie yy, na tej wyspie, to już nie będę musiał tu płynąć.
The helm's all yours, Commander.
Nie doczytałem, widzicie, wcześniej. Ale gdzie ja tam? <clears throat> W końcu tak fajnie się płynie. Jest
Something's nearby. Shall we pick it up?
skarba mamy, drewienko. No płyńmy. Płyńmy, płyńmy, płyńmy. Naszą Andrestą, no jeszcze tysiąc trzysta metrów. Będziemy na tej niewielkiej wyspie, której połowę zajmuje posąg Posejdona, czyli boga wód, mórz, oceanów. Myślę, że to był drugi bóg po Zeusie, jeżeli chodzi o taką siłę, power. W końcu większość ziemi zajmują wody, prawda? Czy tutaj będziemy mieli w ogóle, to wątpię, jakiś port? Raczej nie. Nie mamy co liczyć na port. W jakiś sposób musi, muszę po prostu się tam dostać. Ok. Spójrzmy.
Incredible. Phidias was right.
The artist has captured Poseidon in all his magnificence.
Oczywiście, że tak. Tą, e, szczerze mówiąc, tą wyspę e, to sobie od razu lokację zaliczę, bo no myślę, że tutaj
We'll wait here, Commander.
nie będzie już powodu, żeby wracać. Mogę się oczywiście mylić, ale dziewczyny, nie patrzcie. <laughs> Jakby średnio miał się czym pochwalić, powiedzmy. E, Fidiasz, jeżeli to Fidiasz go wyrzeźbił, to mm, nie, nie, chyba go nie lubiał. <laughs> Dobrze, jaki mamy tu znacznik? Przyjrzyjmy się. Nie wiem, rodzaj łuski. Łuska to jest, czy co?
Got it.
Okej, posąg na Samos został zaliczony, ale zaliczmy sobie również lokację tutaj. Czemu nie? Nie mamy tutaj e, Świątynia Posejdona. Nie mam tutaj, zdaje się, tego do przenoszenia, więc musiałbym po prostu jeszcze raz tu płynąć.
Poseidon watches over his ocean. While he's distracted, let's see what's in his temple.
Nie słuchałem, szczerze mówiąc, co mówiła. Zwierzę alfa zabite, zostały dwie samice. Jedna uległa, poległa. Oj. Lepiej się naprawić.
Dobra, <laughs> zdzieliłem przez łeb. Zatem... Uhuhuhu, trójząb Posejdona, no proszę, no proszę, proszę, kto by się spodziewał. A tu coś tam, jakiś łuk. A to nie jest jako lokacja nawet. Znaczy nie jest znakiem... Yy, no po prostu nie ma tu jakby misji do zrobienia. Nie, bo to było po prostu zabić zwierzę alfa. No mamy tu tutaj też w pobliżu jakiś, widzę, obóz ze skrzynią, dowódcą, ale to też raczej nie jest traktowane jako, jako jakaś tam lokacja taka do zrobienia. No tam ci nie reagują. Trudno. Nikt im nie każe. No, cześć. Ju. Czyli, że mam ci zabrać. Tamten siedzi dalej? Nic? Dobra sobie. No dobra. A tak, malaka, malaka. Nie zdążył na czerwono zaatakować. Jego strata. Życia. No gdzie jest ten skarbek nasz? No dobrze. E, tak czy inaczej zostało to zrobione. W kolejnym odcinku zrobimy ostatnią misję dla Fidiasza. Zapraszam.